Hej, zapraszam Cię dzisiaj na króciutką praktykę jogi, idealną na taką szybką jogę po pracy, szczególnie jeśli masz pracę siedzącą. To będzie właśnie taka praktyka, która będzie miała za zadanie trochę niwelować niekorzystne skutki długotrwałego siedzenia. Ja jestem nawet w takim zwykłym ubraniu, więc będzie to taka właśnie szybka joga, jeśli nie masz nawet za dużo czasu, a chcesz i tak rozruszać to ciało. Więc żeby nie przedłużać, możemy sobie zacząć. Zacznijmy sobie stojąc na przedzie maty. E, pozycja góry, Tadasana. Rozłóż ciężar ciała równomiernie na całych stopach. Delikatnie podwiń miednicę, zaktywizuj lekko brzuch, pośladki. Odciągnij barki od uszu, brodę delikatnie cofnij. Wyciągnij czubek głowy i otwórz dłonie. Wnętrze dłoni skierowane do przodu. I to jest krótka praktyka, ale poproszę Cię, żebyś na początek się tu na chwilę zatrzymał i zamknął oczy. Zamknij sobie oczy i dosłownie na sekundkę spróbuj dostroić się do swojego ciała. Zauważyć, jakie ono dzisiaj jest, gdzie może ukrywają się jakieś napięcia, gdzie to ciało można byłoby bardziej rozluźnić. Wejdź w taki trochę dialog z tym ciałem. Pozwól sobie odbierać komunikaty, które ono ci przesyła. Weźmiemy tutaj trzy pełne oddechy. Właśnie postaraj się zauważyć swoje ciało, dostroić się do niego przez ten czas. Pięknie. Z wydechem otwórz oczy, ręce do góry, spójrz na kciuki. Wydech, połącz dłonie, możesz wnętrza skierować do góry. I z wydechem pochyl się w lewą stronę, biodra cały czas w tej samej pozycji. Wyciągnij prawą część ciała. Stopy osadzone. I z wdechem do góry, wydech w prawo.
Wdech, przeciągnij się, wydłuż kręgosłup. Wydech, dłonie do serca. Wdech, jeszcze raz w górę. Wydech na ugiętych kolanach. Powolutku spłyń do uttanasany. I zatrzymaj się chwileczkę. Puść ramiona, puść ręce, puść napięcie z karku. Pozwól grawitacji, żeby przyciągała cię do ziemi, żeby wydłużała kręgosłup. Możesz wszystko tutaj luźniutko, swobodnie trzymać. I tutaj też trzy pełne cykle oddechu. Z kolejnym wdechem możesz odłożyć dłonie na macie albo gdzieś na piszczelach czy na udach, wyciągnąć kręgosłup, spojrzeć przed siebie. Super. Wydech, dłonie na matę, ugnij prawe kolano, lewą stopę cofnij, odłóż lewe kolano na macie. Wdech, ręce w górę, wyciągnij klatkę, delikatnie dociśnij biodra tutaj do maty, do ziemi. Ważne, żeby kolano nie przekraczało linii stopy. Wyciągnij się. Możesz leciutko spojrzeć wyżej. Możesz też połączyć palce, zostawić tylko palce wskazujące wyciągnięte. Pięknie. Odłóż teraz dłonie przy stopie. Z wydechem pół szpagat, czyli spróbuj wyprostować prawą nogę. Jeśli nie jesteś w stanie jej wyprostować, może być lekko zgięta. I przez moment spróbuj docisnąć biodra do tej nogi, czyli na razie nie zaokrąglamy kręgosłupa, a dociskamy, e, robimy ten skłon z bioder właśnie. I wdech. I z wydechem teraz puść plecy, one mogą się lekko zaokrąglić. Puść szyję. Pięknie. Z kolejnym wdechem ugnij prawe kolano. Odłóż lewą dłoń przy prawej stopie. Z wdechem prawa ręka do góry. Spójrz na prawy kciuk.
Robimy skręt kręgosłupa. Postaraj się właśnie otworzyć. Możesz nawet sięgnąć tą ręką aż za siebie, żeby tu zrobić jeszcze więcej miejsca. Pięknie. Unieś teraz lewe kolano. Odłóż prawą dłoń i przejdź do psa z głową w dół. Zauważ swoje ciało w tej pozycji. I tutaj możesz pozostać statycznie, możesz pouginać nogi. Czego dzisiaj potrzebujesz? Spojrzenie kieruj na stopy albo na uda. I z kolejnym wdechem ugnij kolana, unieś pięty, spójrz na dłonie i przejdź stopami na początek maty. Wdech, znowu wydłużamy kręgosłup. Wydech, Uttanasana. Z kolejnym wdechem ugnij lewe kolano, prawa stopa do tyłu, prawe kolano na matę. Wdech, unieś klatkę, unieś ręce. Znowu możesz połączyć palce. Pięknie, odłóż dłonie. Pół szpagat, spróbuj wyprostować lewą nogę. Z wdechem skłon z bioder, wyciągnij klatkę. A wydech, spłyń leciutko, mięciutko w kierunku lewej nogi. Luźna szyja. Super. I teraz ugnij lewe kolano, prawa dłoń przy lewej stopie, wdech, lewa ręka w górę, spójrz w górę. I znowu możesz tu zostać, wydłużać rękę albo sięgnąć lewą ręką za siebie, mocno otworzyć przestrzeń klatki. Cudownie. Unieś prawe kolano i przejdź do psa z głową w dół znowu. Cofnij lewą stopę do prawej i dwa oddechy w tej pozycji.
Z kolejnym wdechem ugnij kolana, unieś pięty, przejdź lub przeskocz na początek maty. Wdech, wydłuż kręgosłup, wydech, spłyń w dół. Odblokuj kolana i z wdechem zroluj się, unieś do pozycji góry. Pięknie. Przejdziemy teraz do Prasarity Padottanasany. Czubki palców na zewnątrz, stopy do środka, ugnij kolana, zejdź biodrami, podwiń miednicę, mocne nogi, mocny brzuch, barki odciągnięte od uszu, połącz dłonie przy sercu i sek- na sekundkę tutaj się zatrzymaj. Poczuj tą pracę swojego ciała. A, możesz głośno wypuścić powietrze, wypuścić całe to napięcie z dzisiejszego dnia. A, twoje ciało nie potrzebuje tego teraz. Już jest po pracy, już jest po wszystkim. Można chwilę odpocząć. Jeśli możesz, odłóż dłonie przy kolanach i teraz odpychając kolana dłońmi, skieruj lewy bark do środka, prawy bark za siebie, spójrz przez prawe ramię, otwórz biodra. Pięknie. Druga strona, prawy bark do środka. Cudownie, powracamy dłońmi do serca. I jeszcze trzy, dwa, jeden. Wyprostuj kolana, wyciągnij ręce w górę. Znowu dłonie do serca. Przejdź na początek maty. Cudownie, pięknie. Nasze ciało już myślę, że się czuje trochę lepiej. Z wdechem przyciągnij lewe kolano do klatki. Wydłuż czubek głowy, możesz tutaj pokręcić kostką. Super. Możesz tu zostać albo złapać lewe kolano na zewnątrz i wyciągnąć lewą rękę za siebie, spróbować spojrzeć na lewy kciuk, balansować tutaj. Noga prawa jest aktywna, możesz ją delikatnie zgiąć. Pięknie. Odłóż teraz lewą stopę przy prawej. Rozluźnij barki. I druga strona, prawe kolano do klatki. Znowu kręcimy kostką.
Super. I zostań tu, jeśli czujesz, że to jest wystarczająco dzisiaj, albo odkręć się w prawo. Jeśli wypadniesz z pozycji, to się nie przejmuj, po prostu do niej wróć. I jeszcze mocniej się skręć. I wydech. Odłóż prawą stopę. Możesz z wdechem jeszcze się wygiąć leciutko w tył. Wydech, dłonie do serca. Pięknie. Żeby dzisiaj nie było za długo, bo obiecałam krótką praktykę, to na tym zakończymy. Nie będzie szawasany. Jeśli masz ochotę ją zrobić, zachęcam Cię do tego. Mam również na swoim kanale szawasanę prowadzoną, może Ci się spodoba. Ja się z Tobą żegnam. Mam nadzieję, że będziesz mieć piękną resztę dnia. Do zobaczenia w kolejnym filmiku. Namaste.